Cześć, siemano wam wszystkim, ja jestem Filip Cox, dzisiaj ze mną jest No More Fun.
Siema.
Co dzisiaj wybudujemy, No More Fun?
Znaczy ja będę budował taką jakby ala z bryczków, będę budował takie wejście do naszego domu do góry.
Aha, interesujące. Czy sprawia ci przyjemność takie stawianie kloców?
Słucham?
Czy sprawia ci przyjemność takie stawianie kloców?
Zależy w jakim sensie.
W sensie stawianie kloca.
Ale jakiego?
Ale stone brickowego.
A, no tak. Ale będą hejt, ja już to wiem.
<laughs> Czy dostajesz dzikiego orgazmu podczas stawiania takiego kloca?
Nie, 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 nie dostanie.
<laughs> A lubisz sobie fapać przy jakichś ostrych teksturpakach? <laughs>
Haha, interesujące.
O lol, zakrztusiłem się.
Dobra, może tak teraz serio.
No to ja tutaj kopię tunel, kopię dziurkę, ciasną trochę, ale spokojnie mam to pod kontrolą.
No.
Nie wiem właściwie po co mi ta dziurka. Ale dziurka jest fajna, bo jednak dziurka ma coś w sobie, że jak myślisz sobie o dziurka, to masz takie fajne uczucie. A jak mówisz sobie na przykład o kloc, to od razu ci się kojarzy z gównem. <clears throat> Uwaga, dzisiaj dam wam link do ostrych tekstur paków. 32 na 32. <laughs> Ogólnie mojego kolegę No More Funa. No More Fun, przywitaj się.
No. Siema.
<laughs>
Znowu.
Może być trochę z dupy słychać, ale skończył mu się już internet prawie.
No. Bo gadam przez komórkę. Bo mi się komp zepsuł i mam takiego innego kompana, do którego nie ma mikrofonu.
Może opowiesz nam coś więcej o tym, w jakich okolicznościach zepsuł się twój laptop?
Jest taki, że wyłączyłem go, to nie mogę go włączyć.
Aha, rozumiem, że masz rodzeństwo.
No siostrę. Jeśli można to nazwać siostrą.
To właśnie masz, to już wiesz, co ci popsuło komputer.
Nie, ona bardzo dobrze umie. Wbrew pozorom ona ma 3,5 roku, ale naprawdę ona umie sama sobie odpalić komputer, umie pisać Barbie. Taki mały informatyk szczególnie.
Aha. Wiesz, że jak byłem mały, to robiłem domki dla postaci z McDonalda?
Jak każdy, to przynajmniej raz.
Nie, ja dostawałem postać, jak zajeżdżaliśmy z rodzicami do McDonalda i brałem kartki papieru, takie sklejałem jakoś, już nie pamiętam, tak odginałem róg i mówiłem, że to jest sofa, znaczy ta, no sofa. No.
No.
No i mój braciszek zawsze robił na A4, a ja na A3 i wtedy zawsze miałem lepsze domki. I wtedy wygrywałem.
O co nie? Ale on jest nie fair. O Boże. Muszę sobie zrobić drzwi.
Okej. Teraz tutaj pójdziemy sobie taki teges. O lol, trochę mi ścina, ale to nie wiem dlaczego.
Ile masz dzisiaj FPS-ów?
50 teraz akurat.
No, to widać, że Filip dzisiaj jakieś święto, że pełno FPS-ów.
Nie no, zwykle miałem 60. To tak nie fajnie. A i tak niedługo będzie tam.
A na tym, na normalnym kompie mam ten bardzo dużo, mam tutaj chyba 60 FPS-ów na tym kompie tutaj.
A nie możesz nagrywać filmiksów na tym właśnie, bo na twoim...
Ale no jak ja nie mam tutaj tego mikrofonu, musiałbym sobie... A twój stary mikrofon?
Mogę ci dać, tylko że jest złamany w dwóch miejscach, ale jak go skleję, to mogę ci go dać. Ale sam mikrofon działa, tylko taki plastik się łamał.
A. No to spoko.
Dobra, i wiecie, i teraz pójdziemy sobie w tą stronę, będziemy kopać.
Gdzie ty jesteś w ogóle? Gdzie ty idziesz? Człowieku.
Ja jestem człowiek, znaczy człowiek. I tak, ja tutaj sobie buduję jeszcze schodki. Ogólnie nie wiem, po co to buduję, bo to jest seria, to jest bardzo ciekawa seria. Wymyślona ona była tydzień temu i w sumie jeszcze nie wiedziałem wtedy, że wymyślę nową serię. Wtedy właśnie pojawił się No More Fun na Skype'u i zaczęliśmy nakręcać serię.
Prawie jestem, a nieważne. Ej, jeszcze ci takiego newsa sprzedam, tylko nie możemy mówić nazwisk, to powiem ci jak Nadzy z naszej klasy, Nadzy chce mi kupić mychę bezprzewodową.
No.
Co ty na to? Jak... Czy czujesz...
Ta.
Co?
Zacka?
Mieliśmy nie mówić nazwisk, lol. Ciam, ciaram, ciam, ciam, ciaram, ciam, fop, fop, fop.
Co? Ciączarem?
Nie... Nadz.
Na dzy czy na cy?
Na zaw.
Chodzi ci o tą taką dzyka?
Co?
Chodzi ci o dzyka? Tą, co za mną siedzi?
Tak, tak. I co sądzisz o myszkach bezprzewodowych? Czy jest to dobre, czy jest to słabe? Wyraź swoją opinię.
Nie wiem, mojemu koledze coś popsuła. Znaczy ja mam ogólnie zresztą mi tam pasuje, ale mojemu koledze. Gorsze jest, jeśli masz komputer tak jak i to na dzisiaj w tym
Z dupy cię słychać, szczerze mówiąc, ale kontynuuj swoją wypowiedź.
najgorsze jest, jak ci masz stacjonarny i się bakterii wyczerpie.
Jeśli obejrzysz ten materiał i sobie to przesłuchasz, to powiesz, to się dowiesz, co ja teraz usłyszałem.
Jestem właśnie ciekawe, co ty usłyszałeś chyba nic. Dobra, ja już tam idę budować.
Ale ogólnie mogę ci oddać mój mikrofon, stary, bo pan ja i pan dzielnica mamy nowe słuchafony takie same, nie? No to <coughs> w sumie mogę ci oddać ten. Mam taką dobrą taśmę.
<laughs> Tak powoli się trzyma.
<coughs> Wiesz, że ja miałem taki mikrofon przez jakieś pół roku.
No dobrze.
Ale na serio.
Ale będzie super wejść, żebyś ty wiedział.
O lol, byłem w domku i wiesz, czego nie zrobiłem?
Czego?
Schodków kamiennych. Wiesz co?
A podobno słyszałeś, że pan JJ ma wrócić.
JJ ma wrócić. A, JJ Jae? Joker?
Tak.
Pan Joker? Pan Joker powiedział w wywiadzie dla gamestube.pl, że niedługo wraca.
No.
A myślę, że zrobi nam taki prezent świąteczny, bo to w sumie by pasowało.
Wigilia, wszyscy już... O nie, mija prawie rok, od kiedy JJ Joker odszedł, umarł. A tu nagle nowy filmik się pojawia.
Przecież to mi...
Wibrator ci dzwoni. Ach, te moje żarty na poziomie.
Nie, to nie. Jakim? To nie ma poziomu.
<laughs> Jakim średnim.
Peaceful.
Na Peacefulu.
Dobra. Filip, mógłbyś coś z nami zrobić?
Nie obiecuję, ale najpierw powiedz co.
Pozbierałbyś mi co? Ile?
Co? Czekaj, powtórz jeszcze raz.
Te kulki winy.
LOL.
A.
Przeliteruj.
Fly. Fly.
Fly?
L, A.
Czekaj.
Zakończyłem.
Tak?
Nie.
A, chodzi ci o tego. O takie te, a to co nie mam jeszcze. A co?
Ale to musisz pozbierać. Potrzebuję, bo mi się skończy, bo już mam tylko 4 te briki, ja muszę wejść dokończyć. I takie fajne brik, jak to ze starych dobrych czasów J, to JJ.
O lol. Nie no, niki możemy, ale wiesz, żeby nas potem nie zaskarżyli za mówienie nazwisk na YouTubie, bo <coughs> jest to bardzo <coughs> groźne.
Aha. To teraz będę...
Czekajcie, mam trochę ściszonego Minecrafta, ale Minecraft to jest bardzo gra głośna, dlatego musiałem ją ściszyć.
Aha.
Na serio.
Very interesting.
A jakim programem robisz filmy? Czyżby Adobe Premiere?
Jakie?
Adobe Premiere?
What the... Co to jest?
To jest bardzo fajny program. Czekaj, i tutaj muszę zrobić taką platformę na te schody, bo one będą szły o tam.
A my będziemy mieli super wejście. Takie jak w stylu JJ.
J, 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 nie. Wiecie, że No More Fun się sprzedał, prawda, że się sprzedałeś?
Jak to?
Robisz filmiki tylko dla kasy.
Nieprawda. Tylko jest taka tak robi.
Robię jeszcze dla...
Oby tego nie oglądał, oby tego nie oglądał.
I tak nie obejrzy.
Skąd wiesz? Bo się okazuje, że SKKF jest naszym największym fanem.
A, no. Lord Mandero powraca.
Mam Mondeo.
Ja powiedziałem o Lord Mandero, a on usłyszał Ford Mondeo.
Mam Mondeo. Nie, od razu Monte. Monte.
Ono jest smaczne. Kurde no. Za dużo się wylało.
O, mam już very good wejście.
Takie pytanie, jeśli ktoś obejrzy ten filmik. Czy słyszeliście o czymś takim jak fapanie do zdjęć na Facebooku?
Ja słyszałem. O, co ty robisz?
Tam, tam i tam będzie mój magazyn. O, tamtą górkę.
W tamtej górze? No ja ci przyniosę kobla.
Mam koblat pod ostatkiem.
No, a ja też mam dużo. Mi to jest niepotrzebne, więc ci pomogę budować. Bo się zaopatrzę w kilo.
Lepiej zrób te schodki.
Ile?
Dużo. Nie, już nie, już nie, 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 tylko nie schodki teraz. Teraz wiesz, jak się robi takie płotki kamienne?
No.
No to takie coś zrób.
Ile?
Dużo, bo to będzie potrzebne. O, żuberek tak przy okazji.
Worek. 7 razy 6.
To musi być taka barierka, żeby nie wypaść.
36 na razie. Więcej?
Może być. Na pełnym chillaucie to nagrywamy.
No 42.
Widzę chmurkę. <laughs>
Zrobię takie kilofy dwa.
Boże, moje gardło. Za dużo wykopcimy. No more fun, no more fun. O nie.
No tak.
Znowu wibrator.
Nie, no, no.
Wiesz co zrób z tym? Wiesz co zrób sobie z tym wibratorem? A w dupę se go wsadź.
Dobra. Idę do ciebie.
Ale JJ-owe wejście.
A jakie tutaj będzie wejście?
Czekaj, ja tutaj... Tam jest wejście, czekaj, tutaj trzeba powiększyć i podwyższyć.
No. Dobra, to ja idę już tam budować.
<coughs> Boże.
O Boże, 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 Bożenko.
Lord Mondero powraca. Ford Mondeo powraca.
Ej, i teraz cały czas tak budować do przodu?
Nie, ty rób płotki.
Dobra. Ale co ma być? Ale ma być taki ban jakby...
Ej, czekaj, daj te płotki na chwilę, to ci pokażę, jak to robić.
No to masz...
A spoko, ja miałem jeszcze trochę tych płotków, ale spoko. Czyli czekaj, jak mamy tu, to tu. Stąd to zabrać. I pchać.
Tak tam...
I tak do dnie.
A, dobra.
I z drugiej strony to samo, czekaj. Dobra, to ja tutaj się... Czekaj, masz te płotki wszystkie, 27.
To wygląda jak taka.
A czekaj, czy to jest na pewno bezpieczne? A spoko. Spełnia bezpieczeństwo i zasady.
BHP. BHP.
Ogólnie nagrywamy to o 21:43 i to jest najlepsza pora, żeby nagrywać takie filmiksy. Czy znasz taką firmę z nadgryzionym jabłuszką?
Co?
Czy znasz firmę z nadgryzionym jabłuszkiem?
Nie.
Nie znasz?
A, tak, wiedziałem, o co chodzi.
A wiesz jak ta firma się nazywa? LOL! Coś mnie bije.
Tak. To chyba jabłko. No, sorry.
Nie, ta firma nazywa się Apple. O, tak ci napiszę.
To, a ty, apel. Apel to jest w szkole.
No właśnie, dlatego to jest takie śmiechowe. O, kopalnia! Tam będą pewnie diaks, mówię ci. Mam diak...
To źle napisałem.
Czeka diaksowy sen 1, 2 i 3 diamenty.
Byłeś.
Jeszcze jeden dla zachęty.
A ja skończyły mi się płatki, to ja to dorobię.
Spoko. Koko, koko, spotki... Nie, jak płotki zawsze spoko. A wiecie, że mnie kiedyś nazywano płotek? <laughs> Nie wdawajmy się w szczegóły.
Jeszcze jeden znowu chodzę, co?
Ty słyszałeś, jak mnie nazywano Płotek?
Kiedy?
A, dobra, nie przypominam ci historii. <laughs> Znasz Markiewicza i w ogóle tych pedałków, co oni tam mieszkają? A, o Boże, powiedziałem nazwisko. Ale spoko, jest ich dużo, nie powiedziałem. No to ja mi obsikałem kiedyś płot.
Co ja robię? Ja nie chcę tych schodów, ja chcę płotu.
Wiesz, że już nagrywamy prawie 20 minut.
Tak? Tak szybko to zleciało?
Ty patrz, jak ten czas leci szybko.
No. Ona ponad taka już schodków tych płotków, więc chyba powinno wystarczyć.
Marysia, Magda.
Jest Paweł, Czub. <laughs> Tego nie oglądał. Będę ostro. Filip, przypomnij swój najlepszy pojazd na świecie.
Matka ci, nie, ojciec jechał cię analnie w czoko.
Brawo. Ja wszystko usłyszeli.
Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę, wiesz? Ja już nie wejdę na tego serwa, dostałem bana, nie pisz więcej.
No nie mogę. Ej, bo to będzie głupio. To może ja bym rozwalił tą ścianę, z tyłu tak ten płotek, który nas wszedł.
Połącz to, nie, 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 nie niszcz, połącz to z tym. O, tak żeby było. To będzie tak naturalnie wyglądało. O tak. I to samo z drugiej strony. Ja głównie się na tamto... Co mnie bije? Jaki gówniak! Czekaj, idę tam do niego, najebka.
A to jeszcze strzał są teraz, jest tak fajnie. A masz!
O lol, mam 3 serduszka.
O, Diego.
Ja też go biję. Dobra. Szkoda, że nikt nie ma opa na tym serwie.
Jeszcze nie umrzemy znowu.
Ej, ty chciałeś mieć tego kleja? Czy potrzebny ci jeszcze jest, czy nie? No, do robienia cegieł potrzebne ci jeszcze, czy nie?
No nie, już skończyłem.
Ale ja na wszelki wypadek jednak zbiorę. <coughs>
No, mama.
No ja nie mogę.
No. Trzymaj ten zakręt. Bo ja wychodzę.
Gdzie to będzie magazyn?
Jeszcze powinni takie płotki, jak są z cobblestone'a i mostona.
Ej, a może zrobić tutaj ten taki jakby przejście, ten tunel tutaj taki zrobić, bo tu jest taki nadwór znowu i tak dopiero tam.
Czekaj, czekaj.
O, jeszcze tutaj trzeba przecież ogrodzić. Nie było. Że tutaj PHP się zaraz przyczepi.
No nie gadaj, że mam znowu.
Znowu mamę. No ja nie mogę. Trzymaj te diaksy. Bo ja wychodzę.
I walcie wszyscy się. Wygłupię ścierwa, bo idę na lepszego serwa. Ciekawe, ile subskrypcji nam przybędzie po tym filmiku. Ale ty z konta No More Fun korzystasz tak na co dzień i w ogóle.
No nie, bo nie mam hasła, bo na tamtym miałem zapamiętane, na tamtym miałem na operze, a tutaj nie pamiętam.
O lol, ale ty korzystasz go tak jakby z własnego prywatnego, tak?
Znaczy do prywatnego i do prywatnych rzeczy, no to mam tego PK, żeby nie wiem,
A ja do prywatnych rzeczy mam FQ, ale do Minecrafta mam MQ. Mam dwa staki kleja.
to co ci?
No nie gadaj, że mam znowu. Znowu mam kleja. No ja nie mogę. Trzymaj tego kleja, bo ja wychodzę. Świnka tutaj jest.
No ja należałam wziąłem. Co?
Widziałeś tą świnkę tutaj?
Tak, tak.
Mądra.
To jej nie zaczynałam. A tam to drzewo jest very epic.
Jakie?
Tamto na naszej górze.
No, ono jest takie... Ale nie ścinajmy go.
No, to jest nasze święte drzewo.
Czekaj, ja się przykopię tutaj i tutaj będzie już szkło. Chyba że... Czy w sumie to ten tunel miał być dość jeszcze troszeczkę dalej, ale no nie wiem, czy mi się uda.
Jaką długość jest?
O, wiesz, że już ponad 24 minuty nagrywamy?
Dlaczego? No tak, wiesz.
No bo jak się robi, to się szybko to leci. Dobra. Muszę iść zrobić sobie kill off.
Ale w takich momentach, wiesz, że wiesz, to weźmiesz, przyspieszysz.
Widzisz teraz swojego skina?
No.
I opisz mi go.
Niebieskie włosy.
No to ja też takiego widzę. Wiesz, bo mogłem widzieć go inaczej.
No to mówicie, bo ja jestem testerem skinów i ja ciągle testuję nowego skina w grze.
No bo masz taniego minecrafta. <coughs> No, o, urosło nam zboże. O ja, o Panie Boże, urosło zboże.
No.
<clears throat>
No, bana. No, ja nie mogę. Przejdę. Ja chciałem ścinać.
Jeszcze będziesz miał możliwość ścięcia zaraz. Chyba.
Mam dwa.
Ej, no masz... A, dobra. Nie było tematu. O. I teraz patrz, jaka magia. Ho, ho.
Mojemu zboże.
Będzie na chleb. No. Idealnie, idealnie. Przerobię to na chlebki i od razu sobie kilofa zrobię.
Chyba robię podwójną skrzynkę nareszcie.
No nie gadaj, że mam znowu. To jest uzależniające i to jest jak marihuana, uzależnia. Gdzie moje łóżko? Ja w ogóle miałem łóżko? Nie, nie miałem łóżka. No, to jest serwer, który jest odpalany tylko raz na tydzień, więc... Lol, wiedziałem, że czegoś nie wziąłem z tej skrzynki, lol.
Gdzie ty bierzesz swoją skrzynkę?
Ja mam sprytną skrzynkę. Aha.
Ja mam ósmego levela, nie wiem, co z nim zrobić.
Ej, zaraz będzie 22 i załóżmy, że o 22 kończymy odcinek, bo chodzi o to, żeby to... Bo to i tak ma już 26 minut ten filmik, żeby mi się to potem długo nie renderowało. Czy nie, render jeszcze do zniesienia. Gorzej z uploadem, <coughs> bo to się długo uploaduje.
I z przesłaniem.
No przesyłanie, no to upload. O lol.
Ale nie mamy nowy biał koło siebie.
Co?
Nie mamy koło siebie
O, śnieżny biom, rzeczywiście. On ma 100 FPS-ów, jaki burżuj. <laughs> No nie gadaj, że mam znowu. Masz pochodnie?
Nie.
Dobra, jeśli to jest rzeczywiście tu, to ja już tutaj buduję magazyn.
Jak to, kiedy zaczynamy już tak budować, to taki...
A czy nie, ja tutaj tylko tak przygotuję sobie troszeczkę place'a, bo i tak nie wybuduję go w tym odcinku. Ogólnie zaraz kończymy, bo było 6 minut i w ogóle wiecie jak to jest. To będzie takie fajne pomieszczenie, z którego potem jeszcze będą schody na dole, nie drabinki, bo drabinki to są szałasy. <clears throat> I to będzie schodziło na dół. I tam będzie coś będzie, nie wiem jeszcze, ale będzie. Myślałem o hodowli zwierząt. Co ty na to? Halo?
To... Oj, sorry. <laughs>
Co ty na to, żeby zrobić potem na dole tutaj hodowlę zwierząt?
Można.
Dobra, no to żegnamy się. To czekaj tutaj w tym pomieszczeniu.
No.
Czekaj, muszę... Tak, do tamtego rogu idź, do tamtego rogu idź. Okej, czekaj, F5, do tego drugiego. O tu!
Do którego?
O tu! O tu! Nie, jeszcze następny. Nie, o tak, tak, tak. Czekaj. Jeszcze, ja się tak. I żegna się z wami Filip Cox oraz no.
Morefun.
No. To cześć, siemanko, siemanko. Nara.
I pa.